Jest ważne, pamiętajmy o tym do końca życia. Mięciutkie jest ważne. Otagowała mnie Ewa z kanału Ewa, więc zróbmy ten tak i będzie fajnie. No to zaczynamy. Muzyka nazywa Czas na relaks i chodzi o to co teraz robimy, jak wygląda mniej więcej nasze życie podczas koronawirusa zanim zaczniemy pytania, że moje życie kompletnie nie zmieniło się wcale, ponieważ ja, osoba, która posiada własną firmę i pracuję z domu więc moje życie się praktycznie kompletnie nie zmieniło dobrze, pójdźmy z tymi Pytaniami. Pytanie pierwsze. Co oglądasz w trakcie czasu dla siebie? Dziewczyny, co to jest czas dla siebie? Nie mam czasu dla siebie, kompletny. No właśnie, bym chciała coś odpowiedzieć, ale. No, ale nie, coś tam uszczknę. Ogólnie to nie mam czasu dla siebie. Jestem ciągle przemęczona, jestem ciągle zmęczona i nie mam na nic czasu. Ale jak już coś, coś tam wyłuskam, to oglądam YouTube. No po prostu YouTube jest dla mnie chyba na obecnie najlepszą rozrywką. Sama jestem youtuberką, więc jest to dla mnie. Chyba najlepsza rozrywka. Oglądam też telewizję japońską, wiecie? Zwykłe wiadomości czy jakieś takie komediowe programy talk showowe w Japonii jest takich pełno. Za to muszę powiedzieć, że Ewa powiedziała w swoim filmie bardzo ciekawą kwestię, której myślałam, że tylko ja tak mam, a jednak jest ktoś jeszcze. Ewa powiedziała, że bardzo nie lubi filmów. Ja przyznaję, że ja też bardzo nie lubię filmów, i od około nawet już chyba, słuchajcie, bo w ogóle inaczej ciągle kiedyś oglądałam filmy, a od około 3 lat. Filmy mi absolutnie nudzą kompletnie mnie nudzą. Są nudne, to tylko takie wyjadacze czasu. Mam 2 godziny siedzieć na dupie i się w ekran. Mimo, że siedzę na dupie i patrzę się w ekran YouTube'owy, więc mniej więcej to samo na ta wychodzi. Ale jednak no nie wiem, no ale jakieś tak mam ambi ambiwalentne obecnie uczucia, jeśli chodzi o y y kinematografię i w ogóle filmy nie bawią mnie, nie bawią mnie. Drugie pytanie. Co nosisz podczas czasu dla siebie? Ubranie! E, no, co noszę? Podomki, tak zwane. Uwielbiam podomki. Jak idę na szmateks, już wszystkim znany, Bukow. Tutaj, Bukow Bazar. To zawsze muszę kupić sobie jakąś podomkę. A dla mnie, podomka to jest, wiecie, jakaś taka rozladła bluza, którą oczywiście upierdzielę, bo. No przecież ja muszę wszystko upierdzielić, ostatnio wy się fazowaliście, najczęściej ostatnio chodzę w tej różowej, tej lolicie i znalazłam ją na dziale lolicim w Bukowie, tak, Bukow ma dział lolici, gdzie możesz kiecki po kupić, a ja tam znalazłam tą bluzę, se my się będę taka kała i to sobie kupię po domu będę chodzić i ocień się zżygał, jak ją zobaczył, bo jocia nie lubi takich rzeczy a ja sobie w niej chodzę i po domu, ale na podwórko w niej nie pójdę więc lubię tak roz, rozmemłane duże bluzy i do tego leginki i skarpetki mechatki to się, tutaj się one nazywają fua fua czyli takie mięciutkie bardzo takie zimowe, typowo właśnie w jakieś takie pieski, kotki kap i takie w ogóle ładne i mięciutkie, żeby były. To jest ważne. Mięciutkie jest ważne. Pamiętajmy o tym do końca życia. Mięciutkie jest ważne. Josian ja pipka. Okej, okay, jakie są twoje kosmetyki, ulubiony lakier do paznokci? Nie mam ulubionego lakieru do paznokci jako jakaś marka i tak dalej, ale uwielbiam taki czerwony, krwisto-czerwony lakier. To jest mój ulubiony, by the way, muszę sobie zrobić pedicure właśnie, więc dzięki za przypomnienie. A jakie są moje ulubione kosmetyki? No to, to do kogo tutaj się mówi, do kogo się tu mówi? Do mnie się mówi, jako że ja jest. Dziduńa od japońskiej pielęgnacji. I mam swój sklep. Ja żyję w kosmetykach. Ale nie, tak naprawdę moje ulubione kosmetyki. Obecnie totalny hit, który rozwalił cały system dla mnie, który rozwalił dla mnie osobiście wszystkie hatumu giedery, Rosią, wszystko. To jest krem z Dajgindio daj to jest rodzaj sakie. I e, browar, który produkuje, tak, to jest w ogóle częste w Japonii, że browary, które produkują sakie, e, produkują też kosmetyki, ponieważ wszystkie takie te produkty uboczne i samo sakie jest bardzo bogate w wiele witamin i e, traktowany jest też naprawdę jako kosmetyk od bardzo, bardzo dawna. I krem daj jest to krem właśnie na bazie sakie. daj jest tak zajebisty to jest taki pokarm dla mojej skóry po prostu te ceramidy ryżowe one mnie tak po prostu karmią tą twarz no po prostu to jest to jest obrozie dla, dla mojej e, dla mojej cery, dla mojej skóry i to jest mój hit jeszcze nic na razie tego nie pobiło um, a kolejnym takim chyba pierwszym takim moim Bogiem kosmetycznym jest po prostu zwykła nuka, czyli sproszkowane otrępy, ryżowe, ale z japońskiego ryżu. To jest cudo. To ja mówię, ja mówię dla mnie ceramidy ryżowe. Totalnie. I jak tego używam? Proszek. Podczas kąpieli mieszam sobie, robię taką papkę, tą papkę nakładam na twarz i to jest taka maseczka. Jak mam taki dzień, że czuję, że jest więcej skóry do starcia, to robię jakby z tego pilinki maseczkę. Więc... O matko, jakie to jest dobre, jak to mi oczyszcza pory, jak to wygląda. Mm. Więc jak widać, wszystko z ryżu u mnie przoduje. Aktualnie ulubiona świeca, o Matko Bosko. Ja świec nie używam. Nie lubię świec, bardzo nie lubię świec. Nie wiem dlaczego. Moja mama bardzo lubi świec, ale ja, ja nie przepadam. Ja wolę właśnie takie rzeczy jak takie patyczki. Czy właśnie mam takie Takie ło? Takie ło, a to nie jest świeca. To jest taki super grutek pachnący luksusowo. A to jest premium aroma, nanciara, nanciara. No, muszę przewrócić, właśnie te patyczki trzeba przewracać, pamiętajcie. Um, jakiejś takiej konkretnej marki nie mam. Zawsze szukam takich zapachów, no na przykład takich, że to nie jest taki, to w ogóle champagne moon się nazywa. To są takie zapachy, no właśnie, jak to wytłumaczyć, perfumowe, tak. To są takie typowo perfumiaste, lekko kwiatowe, bardziej takie eleganckie, ale nie ciężkie i niesłodkie. Nienawidzę słodkich zapachów. No a jak powiedziałam, świec nie lubię, nie używam, nie mam. Czy kiedykolwiek spędzasz czas na świeżym powietrzu? Oczywiście mówimy o obecnej sytuacji. No nie, siedzę w domu, więc jak taki typowy japoński hikikomuri. Co najwyżej. Wczoraj wypadliśmy na zakupy, bo nam się żarcie skończyło, więc poszliśmy na zakupy. I dzisiaj ja się przeszłam zobaczyć, bo my mamy tutaj na ulicy cały, całą ulicę. Obsiano sakurami, więc jest pięknie, słuchajcie więc poszłam sobie zrobić zdjęcie, bo no bo trzeba, chociaż, chociaż tyle ale tak to nie, no to na balkon wyjść <grym> tylko, tylko że w Japonii to, to nie jest takie balkonowanie jak w Polsce, że sobie wyjdziesz, leżaczek piciu sobie siedzisz, nie, no lecz tutaj się, wiecie trzeba zachować cicho, on nie, rozmazłam się i y, raczej się nie siedzi na balkonach. Chyba, że właśnie podlać kwiatki albo rozwiesić pranie, i to, to, to jest tyle. Więc staram się nie wychodzić. Czy kiedykolwiek poszedłbyś obejrzeć film do kina sam? Jak mówiłam, nie mam absolutnie y, teraz zainteresowania filmami. Do kina sama chodziłam, już byłam nieraz. Y, fajnie. Ja myślę, że nawet fajniej samemu i zwłaszcza jak jest dosyć pusta sala, to, to to jest taki luksus oglądania, ale jeśli mam być szczera, jeśli chodzi o teraz <laughs> nawet nie o czas koronawirusa, tylko po prostu taką opójść nawet jakby nie było, no to nie, mówię, straciłam kompletnie zainteresowanie m, w kinematografię. No nie podoba mi się. Ja nie wiem, może Wy też tak macie, bo ja zauważałam, że jest coś takiego, że te filmy są technicznie o wiele lepsze, jeśli chodzi o przykładowo grafikę komputerową, ale straciły pewną taką magię. I faktycznie można powiedzieć, że tam te zwierzęta chodzą, gadają przykładowo i wyglądają jak na prawdziwe zwierzęta chodzące, gadające, ale... Te dawne, jeszcze nawet tak no, dawne, jeszcze nawet te filmy z lat 70., nawet z 80., miały więcej jakby takiej teatralnej magii, mi się wydaje. Że w tamtej kinematografii stosowano wiele trików takich typowo teatralnych. Może też aktorzy się zmieniają, szkoła aktorska się zmienia. No nie wiem, ale muszę powiedzieć, że przykładowo dla mnie takim. Mm, Filmem, który ma, jest po prostu magiczny, jest angielski film przyrody Barona. Y Milhausena, czylhausena jakoś tak, chyba Milhausena. Dobra, nieważne, jak przekręciłam. I to robił w ogóle mój typ Python, tak by the way, kum um. Ale to wszystko było totalnie teatralne. To była charakteryzacja, to były kukiełki, to były plansze, na których no po prostu, ale to było takie magiczne i takie. No, nie wiem, no miało tą teatralną magię. No, nie umiem tego wytłumaczyć. Dzisiaj ostatnio widziałam zapowiedź tego nowego um, doktora Dolittle. I no, jeśli chodzi o kwestię techniczną, wszystko jest docyckane, że tak powiem. Te zwierzęta naprawdę wyglądają, jakby gadały i były prawdziwe, ale mimo wszystko jest takie czegoś brak czegoś brak w tych filmach teraz. Nie wiem, może wy powiedzcie, co myślicie, i czy zauważyliście, i wiecie, skąd to jest. Może ja po prostu jestem stara już. Tak by było. I ostatnie pytanie: coś do dodania, co robisz podczas yy, czasu dla siebie? Jak już mówiłam, czasu dla siebie nie mam. Czasu dla siebie nie mam, wręcz marzę, żeby mieć czas dla siebie Mówię, koronawirus niczego w moim życiu nie zmienił Jako, że posiadam firmę i pracuję z domu, to tak życie dalej moje wygląda Nadal wysyłamy paczki, nadal jest normalnie No nie mam czasu dla siebie A tak naprawdę, jak, jak tak wyłuszczknę troszeczkę sobie, to odsypiam albo właśnie głupio patrzę się w komórkę oglądając jakieś rzeczy na YouTube albo sprzątam no to jest to, jest, to, jest, to super właśnie bardzo ubolewam nad tym faktem że ja tego czasu dla siebie nie mam w ogóle ponieważ em, bardzo bym chciała znowu wrócić do Wgłębiania się w wiedzę, czytania mocno książek. Dużo z Was prosi mnie o konkretne tematy, które są tematami, do których trzeba się bardzo przygotowywać. Wy sobie myślicie, że to jest, nie wiem, 5 minut i zrób taki odcinek. Nie, dlatego że ja mówię, ja gównianych źródeł nie używam. Tylko tu, tylko te, tylko krajowe. A na to trzeba czas. A ja tego czasu właśnie nie mam, więc e, tak to wygląda. jeśli już cośkolwiek uszczknę, to jest po prostu chwila na odpoczynek. E, no i to tyle, tak naprawdę, co mogę powiedzieć, więc myślę, że, że dość kontrastowo, ale to też dobrze pokazane, że są ludzie, którzy też pracują z domów i im życie się jakby nie pozmieniało, chociaż z drugiej strony troszeczkę. Troszeczkę zazdroszczę tym, którym, którzy mogą sobie siedzieć już takie. O Jezu, jak jest nudno, jak jest nudno. Wow, chciałabym, żeby mi było nudno. W tym aspekcie zazdro. Dobra, i to był tak. To był tak od Ewy, więc taki pozytywny, i mam nadzieję, że się jeszcze rozejdzie, że właśnie dziewczyny będą tworzyć jakieś nowe tagi, jakieś takie. Bardzo pozytywny kontent, pozytywne podejście! I widzimy się już niebawem. Oczywiście, wbijajcie na sklep i na moje. Słuchamy. Dokala, dzianny, matanie.